Na podstawie naszej analizy rynku usług ochrony w Polsce, rynek w dwa tysiące czternastym roku był wart około siedem i osiem dziesiątych miliarda złotych. Jak, jak również w kolejnych pięciu latach będzie rósł w tempie pięć i trzy dziesiąte procent średnio rocznie. Najważniejszymi czynnikami, które będą wpływały na zmiany na rynku ochrony, jest wprowadzenie zmian prawnych związanych z ozusowaniem umów zlecenia, jak również wzrost płacy minimalnej, który jest spodziewany w kolejnych latach. Te zmiany w szczególnym stopniu wpłyną na wzrost cen w segmencie ochrony fizycznej, który reprezentuje około osiemdziesiąt procent wartości rynku. Jednocześnie na bazie naszych rozmów z klientami korzystającymi z usług ochrony wpłynie to również na ograniczenie liczby roboczogodzin, które pracownicy ci wyko-, klienci ci wykorzystują. Z drugiej strony pozytywne oczekiwania co do wzrostu gospodarczego w Polsce powinny wpływać na wzrost bazy klientów, a więc liczby klientów oraz wzrost skłonności do korzystania z usług ochrony, co również będzie wpływało na, pozytywnie na, na, na wzrost branży. W oparciu o te informacje, które uzyskaliśmy od klientów, z którymi rozmawialiśmy, jak, jak również od dostawców usług ochrony, oczekiwania są, niektórych klientów są takie, że em, rozważają oni także zwiększenie wykorzystania rozwiązań technologicznych po to, aby zminimalizować efekt wzrostu kosztów usług ochrony. Jest to jednak proces dość powolny. Klienci na razie badają sytuację, zastanawiają się, w jaki sposób mogą skorzystać z nowych rozwiązań. W dłuższym okresie na pewno jest to jakiś trend, który, który się pojawi i, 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 i kierunek rozwoju branży. Rynek usług ochrony w Polsce będzie z pewnością dalej rósł, jednak będzie to bardziej wzrost związany, taki organiczny wzrost związany ze, z, ze zwiększaniem ilości punktów, ze zwiększaniem bazy klientów, tak? Czyli w momencie, kiedy gospodarka będzie się rozwijać w Polsce, będzie wzrastała przykładowo liczba sklepów, no to automatycznie będzie, będzie po prostu większa baza klientów do obsłużenia przez firmy ochroniarskie. Natomiast ciężko mi w tym momencie powiedzieć, jakie jeszcze inne czynniki tutaj wpłyną, bo sytuacja zmienia się dynamicznie, tak jak widać na przykładzie ostatniego roku. Więc no myślę, że będziemy po prostu obserwować, obserwować sytuację i odświeżać nasze prognozy.